Grosika na szczęście.
Ja to widziałem w Sielinku, jak przyjechał z Ameryki.
Proszę Państwa, bardzo nam przyjemnie, że możemy w dniu dzisiejszym wmurować akt erekcyjny pod przedszkole i będzie to uwieńczeniem naszych sukcesów w oświacie. Będziemy mieli tą oświatę uporządkowaną, tak jak sobie kiedyś wymarzyliśmy. Plany i koncepcje trwały długo, ale czas budowy przedszkola jest bardzo krótki. Wykonawca wszedł w październiku, koniec października i do czerwca przyszłego roku 2014 nam odda ten obiekt i we wrześniu 2014 roku chcemy, żeby dzieci do tego przedszkola już uczestniczyły.
Tak jest.
Ja chcę w tym miejscu podziękować wszystkim radnym, panu przewodniczącemu i wszystkim, którzy byli zaangażowani przy forsowaniu tego planu, ponieważ to jest duży wysiłek dla gminy, przeszło 3 miliony złotych, plus wyposażenie, plus zagospodarowanie tego terenu, to są naprawdę duże pieniądze dla naszej gminy. W związku z tym wszystkim serdecznie dziękuję, że Rada zgodnie podjęła to wyzwanie. Proszę Państwa, teraz odczytam akt erekcyjny, a potem go uroczyście podpiszemy i uroczyście go wmurujemy. Akt erekcyjny. Jako że pamięć ludzka szybko przemija, przeto słusznym jest zwyczajem utrwalanie na piśmie ważnych wydarzeń, aby przekazać ich znaczenie następnym pokoleniom. Tą myślą powodowani spisujemy niniejszy dokument. Dbając o rozwój edukacji najmłodszych mieszkańców gminy Wielichowo, mając na względzie ich rozwój intelektualny i sprawność fizyczną, przystąpiliśmy do budowy przedszkola w Wielichowie. Działo się to w czasie, gdy prezydentem Rzeczpospolitej Polskiej był Bronisław Komorowski, wojewodą wielkopolskim Piotr Florek, marszałkiem województwa wielkopolskiego Marek Woźniak, starostą grodziskim Mariusz Gaiński, burmistrzem miasta i gminy Adam Łaniecki, przewodniczącym Rady Miejskiej w Wielichowie Stanisław Marciniak.
Z inicjatywy burmistrza oraz Rady Miejskiej dla dobra i rozwoju dzieci oraz pomyślności wszystkich mieszkańców gminy zdecydowano o budowie nowego przedszkola. Budynek został zaprojektowany przez pracownię projektową Modarchitekci z Leszna pod kierunkiem Łukasza Kurzawskiego i Mariusza Cadlera. Wznoszony przez konsorcjum firm Rembud z Poznania, Bart z Pniew oraz Instalbud z Chlebska Wielkiego. Wszem i wobec i każdemu z osobna wiadomo się czyni, że w dniu dzisiejszym akt erekcyjny budynku przedszkola wmurowany zostanie jako świadectwo dla przyszłych pokoleń społeczeństwa gminy Wielichowo. Oby nowy obiekt jak najlepiej służył wszystkim, którzy będą z niego korzystać. Teraz, proszę Państwa, złożymy podpisy. Adam Łaniecki, Stanisław Marciniak, Wiesław Daktera, Jacek Malkiewicz, Leon Gzyl, wykonawca i Zbigniew Gostyński. Do aktu, do tej tuby włożymy również wieści wielichowskie, które pokazywały nam dzień podpisania umowy z wykonawcą. Pan Jacek jak zwykle pilnuje nam tych wszystkich formalnych spraw.
No ja z wielką radością to czynię, ale wierzę, że już nie moje dzieci, ale wnuki tutaj będą się doskonalić.
I prawnuk.
I prawnuki <clears throat> może.
O i nie tylko prawnuk, jeszcze pra-pra, to będzie solidny budynek. Pan dyrektor Daktera prosimy. Następnie pan Jacek Malkiewicz. Pan Leon Gzyl, wykonawca. Bardzo prosimy. I pan inspektor nadzoru Zbigniew Gostyński. Poprosimy pana Jacka, żeby to ładnie zwinął.
To największy problem, ale myślę, że damy radę.
On ma wprawę. To plus gazetę. Dobrze zakręcić, żeby wilgoć nie wchodziła. Przeważnie.
No to odkręć.
I proszę Państwa, teraz te wszystkie osoby, które podpisywały w takiej kolejności, proszę, żeby podchodziły i uroczyście zamurowały ten akt do mury naszego przedszkola. Ja go wkładam. Proszę zobaczyć, jak to fachowo robię.
I to nową dzielnią.
Pan przewodniczący.
To nie, oczywiście.
Też bardzo dobrze.
Proszę bardzo.
Nie, nachyl się. Teraz na nas.
Teraz
Jeszcze, dobra, już.
Jacek jeszcze te medialne, jak to całe wcelowane.
Jeszcze.
Ścianę równo, no. Budowlane to najłatwiej wyjdzie.
Tak.
O, i proszę Państwa, po kolei, pani sekretarz.
Prawe.
Też. Ja moje okulary proszę. Po kolei, zaprawy jest dużo.
Zaprawy jest dużo, także wystarczy.
Wszyscy, którzy biorą udział w dzisiejszym spotkaniu, proszę bardzo, niech pokażą, jak to się robi. O!
Budowlaniec.
Następny proszę. To są zarysy przedszkola. Jak będziemy to przedszkole, proszę Państwa, oddawać, to od razu będzie trzeba zrobić tutaj plac zabaw, zieleń i te wszystkie rzeczy towarzyszące, które tu są. I łącznie z tym, co przed chwilą powiedział pan przewodniczący Komisji Budżetowej, bardzo mi się to podobało, tutaj zrobić plac zielony, ładnie nasadzić ławeczki i tak dalej, żeby tam można było też posiedzieć, wypocząć. Taki skwer zielony przed przedszkolem.